Rising up from the earth to the sky, that's the way we roll. That's the way we roll. Wings are glowing as we're flying high, super sparkling everywhere we go. 'Cause you, 'cause you believe in magical ones. We came together, friends forever. We're the Winx, girl power's gonna save the day. We're the strong, bring it on, 'cause we came to play. We're invincible, we're the Winx.
Rozpoczęła się ostateczna bitwa o nieskończony ocean. Winx wraz ze sprzymierzeńcami stawiły czoło Tritannusowi i jego mutantom. Tritannus pojmał Lailę i wchłonął jej moc Sirenix, by za jej pomocą aktywować cesarski tron. Bloom i Nereus, chcąc ocalić Lailę oraz cały magiczny wymiar, nie pozwolą umknąć Tritannusowi.
Koniec Tritannusa.
Odpędźcie je!
Potrzebują pomocy!
Płyń! Ogłuszający akord!
Huragan płatków!
Flora!
Jak daleko do cesarskiego tronu?
Już prawie tam jesteśmy.
Musimy tam dotrzeć, zanim Tritannus aktywuje tron!
Nareszcie, najdroższa Icy.
Tak, nareszcie, kochany Tritannusie.
Ponieważ mam teraz moc Sirenix Laili, mogę aktywować cesarski tron.
I rządzić nieskończonym oceanem jako cesarz.
Z tobą u boku, moja piękna Icy. Moja cesarzowo.
Pośpiesz się!
Ech. Mm. <laughs>
Szykujcie się, dziewczyny!
Już po nas płyną!
Co się dzieje? Patrzcie! Brama się otwiera!
Odpływają!
Ale dokąd płyną?
Dokądkolwiek by płynęli, płyniemy za nimi. Szybko, dziewczyny!
Niesamowicie! Tritannusie, jestem tu! Gotowa rządzić z tobą jako twoja cesarzowa.
Moja cesarzowa? Ty jesteś nikim!
Ale Tritannusie! Mój kotku, nie mówisz poważnie. Obiecałeś mi! Mówiłeś, że będę cesarzową. O, Tritannusie! Tritannusie! Nie! O! O, o, o! Zamierzasz zabić mnie?
Tylko ja tutaj rządzę!
Zostaw ją, ty rybo! Nie jesteś naszym cesarzem!
Stormy Darcy! Myślałam, że nie chcecie mnie już znać.
Nie chcemy, ale jesteś naszą siostrą. A my jesteśmy...
Trix! Konwergencja Mrocznej Sirenix!
Nie możecie się ze mną równać! Wasza moc jest żałosna! Wypędzam was z nieskończonego oceanu! <laughs> A teraz Andros!
Jesteśmy w moim królestwie, w oceanie Andros.
Tak, ale co my tu robimy?
Mam lepsze pytanie. Co oni tu robią?
O nie, są blisko pałacu.
O, rodzice Laili. Król Teredor i królowa Niobe.
Jedyni członkowie mojej rodziny, których Tritannus nie skrzywdził.
Dopilnujemy, aby tak zostało. Chodźcie!
Woda podnosi się tak szybko.
Za chwilę zaleje pałac!
Patrz! Utrzymaj pozycję. Musimy obronić Andros. Teredorze, co się dzieje?
Chodź, Niobe! Daj mi rękę!
O! Co mamy robić?
Utrzymać się ponad wodą. Tędy!
Teredorze, ja się boję.
Nie martw się, kochanie. W wieży będzie bezpiecznie. Chodź szybko.
O nie!
Moc Tritannusa jest teraz potężna.
Więc musimy walczyć jeszcze ostrzej. Sireno, znajdź Dafnę i Lailę. My załatwimy Tritannusa. Tańczący płomień! Chodź, Nereusie!
Tritannusie! To jest walka między nami, bracie.
Ja nie mam brata!
Wynoś się!
Dzięki, Roy.
O nie!
No, dawaj!
Siostro! Płyniemy!
Odejdź!
Siostro! Jest ich zbyt wielu! No tak. Ale teraz nas jest więcej! Księżniczka Tressa!
Cześć!
Winx!
To zaczynamy imprezę!
Nie możemy ich ranić.
Tak, ale musimy ich pokonać.
Ogłuszający akord!
Super!
Wiosenna bariera!
Za Andros!
Za Andros!
Logiczna sieć! Ekstra! Diament światła!
Naprzód!
Wynocha! Andros! Tak!
Winx, poradzimy sobie! Król Teredor i królowa Niobe są uwięzieni gdzieś w pałacu.
Jasne. Szybko lecimy!
Odwagi, królowo.
Tak, Teredorze.
Nie rozpaczaj, kochana Niobe.
O, nie! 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 Nie!